Widzowie, strona oczywiście G R Marchocice, zapraszam na odcinek. Tutaj mamy piękne zboże, z daleka to tam ciężko widzę. Wolę tam dalej nie wchodzić, bo ludzie będą wchodzić, będą się jak na wariata patrzeć. Bo to w mieście jest, takie u mnie, taki skrawek. U nas są wiadomo większe kawałki. No i co mogę wam więcej powiedzieć, widzowie? No na pewno to, że ładne zboże będzie jak co roku tutaj. Tylko ja nie wiem, kiedy oni to zbierają, co to za zboże jest, bo nie widzę z daleka. To może jest jęczmień, bo tu pszenica jest jęczmień. No i tak widzicie, no takie oto zboże. No, ładnie widać, że dokarmione. No, to jest ekologiczny prędzej, więc... Ale jest taki pan, który tutaj ma już traktor i, się, i sieje sobie, nie? Także to było na tyle, także widzicie pole piękne. Piękne zboże, taki piękny kawałek, może będzie z czterdzieści jarów, może trochę mniej. No, to tak, żeby było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia. Łapkujcie, subskrybujcie kanał.